W środę 25 czerwca o godzinie 6 rano na drodze wojewódzkiej nr 224 na trasie Lubieszyn – Nowa Karczma doszło do tragicznego w skutkach wypadku. Samochód osobowy marki Audi dachował, a następnie doszczętnie spłonął. Wewnątrz wraku znaleziono dwa zwęglone ciała. Po wstępnych ustaleniach okazało się, że ofiarami byli dwaj mężczyźni w wieku 40 i 49 lat, mieszkańcy powiatu kościerskiego.
Samochód marki Audi jechał z Nowej Karczmy w kierunku Liniewa. W którymś momencie stracił panowanie. Ten pojazd uderzył w pień drzewa, który był przy drodze na poboczu i dachował. Siła uderzenia była tak duża, że pojazd zapłonął i spalił się doszczętnie.
Niestety znajdujący się wewnątrz mężczyźni zginęli w płomieniach. Policja wraz z prokuraturą prowadzą w tej sprawie czynności wyjaśniające.